Rok temu niepokonana drużyna, a za rok nic z tego nie zostanie. To, co za mną widzicie, to taka analiza stworzona przez Viaplaya, no, która pokazuje, co może się stać z najważniejszymi piłkarzami Bayeru Leverkusen po tym sezonie. I spójrzmy sobie chociażby na podstawową jedenastkę. Hradecki, Hincapie, Tah, Grimaldo, Frimpong, Wirtz. Wszyscy raczej odejdą. Jak wiadomo, Fabrizio Romano już wczoraj potwierdził odejście Taha, a co do reszty to pewnie kwestia czasu. Grimaldo mówi otwarcie, że chce wrócić do Hiszpanii, nad Frimpongiem było wielkie zainteresowanie, a co do reszty piłkarzy, których nie wymieniłem, Palacios, tutaj jest napisane, że raczej zostanie, no raczej nie jest to już aktualne, bo jest wielkie zainteresowanie ze strony Manchesteru City. Tak samo Granit Xhaka, grafika była robiona jeszcze zanim pojawiły się te wszystkie plotki na temat jego odejścia no do Ligi Tureckiej, Galatasaray. Poza tymi wszystkimi piłkarzami, no także Leverkusen potwierdziło, że nie będzie stało na drodze Xabiemu Alonso, więc jeżeli on planuje odejść do Realu Madryt, to nie będą go trzymali na siłę. A odejście trenera w takim składzie może wzbudzić jeszcze większe zmiany, na przykład Boniface, albo piłkarze jak Hoffmann, Terrier czy Nathan Tella, również jest duża szansa, że odejdą. Ja mam wrażenie, że projekt Xabiego Alonso zaraz skończy jak jakiś Ajax czy Benfica, czyli cały rozkupiony. I tu się nasuwa pytanie, czy Niemcy będą potrafili to odbudować, czy raczej to była taka jednorazowa szansa na wielki sukces? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie i zaobserwujcie.